3, 2, 1, jedziesz!
O wy, co mieszkacie w wodzie, siostry moje świtezianki, słuchajcie w ciężkiej przygodzie głosu zdradzonej kochanki. Kochałam pana tak szczerze, on mnie przysięgał zaślubić, dziś księżnę za żonę bierze, Krysię ubogą chce zgubić. Niechże sobie żyją młodzi, niech się z nią opłotnik pieści, niech tylko tu nie przychodzi, urągać się z mych boleści. Dla opuszczonej kochanki, cóż pozostało w świecie? Przyjmijcie mnie, świtezianki, lecz moje dziecię, ach, dziecię.
No co ty, w dresiarskie.
Ja wskoczyłam do wody i nagle słychać ucztę, czyli musisz słychać ucztę.
I to będzie to.
I słychać płacz dziecka i wchodzi sługa z dzieckiem na rękach.
No teraz ty.
I zmierza w stronę rzeki. Sługa staje nad rzeką i płacze i woła. I z tych krzaków, z tamtych samych, pojawia się ciapa.
No. <laughs> Siema.
O, pada fajnie.
No nie, no co ty.
Jebanko.
No i ty mówisz, niestety, ach, któż da piersi dzieciątku, ach, gdzie ty, Krysiu, ach, gdzie ty.
A skąd ja mam iść? Wiem.
Wiesz, co mówisz?
No wiem, już pamiętam, no.
Słabo, nie pada, nie? W ogóle.
Najwyżej zapomnę, to będzie to dobra, będzie.
To będziemy powtarzać.
Dobra, ja chowam.
Dobra.
Ja was pierdolę wszystkich, nie?
Ej, weź potrzymaj, ja jeszcze założę sobie, kurwa, idzie to także koniec, nie.
Słuchaj, ja z tych krzaczków zrobię takie, wiesz, takie... I ty będziesz czytał to, co jest tutaj, tak?
No, a kiedy mam to zacząć czytać?
Ale to ty podejdziesz bliżej coś, czy nie?
No chyba tak, trochę tutaj wyjdę, tak o.
No, wyjdziesz?
Ci nie było widać.
No dobrze, nie będzie.
Stój, o!
Bo on mi musi dać dziecko.
No i dobra, ty czytasz, przeczytasz to wszystko, tak?
Ci rzuci je.
Chora nie była, co?
Ej, no i co dalej?
Jaki jest w scenariuszu?
No i co potem, tak? Kasialka, weź zobacz.
Ej, Kasiala, on przeczyta to i co dalej?
I wtedy mówi Marcin.
Ale skąd ty się pojawisz nagle?
Nie, najpierw Marcin, gdzie jest scenariusz?
Ja mam.
No właśnie nie wiem, powiedzcie mi, skąd ja mam wyjść w ogóle, nie?
Nie, najpierw <laughs> mówi sługa, czyli chyba wychodzisz stamtąd, ale z dzieckiem.
No.
I mówisz niestety, ach, powiedz.
No ja wiem, co mówię, dobra. Niestety, ach, czekaj, niestety,
A, nagrywam to, no.
Ach.
ach, któż da piersi dzieciątku, ach, gdzie ty, Krysiu, ach, gdzie ty?
Jebana peruka, to też... Mokro mi makają.
Niestety, ach, któż da piersi dzieciątku? Ej, dobra, to ja wiem, skąd mam iść.
Uważaj, uważaj. Trzymaj tą rybę.
Ej, możesz iść za kamery.
Czyli stamtąd najlepiej, żeby szedł.
Nie.
Ja na pewno się...
Cicho. 3, 2, 1, start.
Czekaj, bo ja breakdown.
<laughs> Dobra, uwaga.
Poczekaj.
No.
Dobra, mów kiedy.
3, 2, 1, start.
<laughs> Czekaj, kurwa, bo do wody.
Ej!
Zsunąłem się do wody.
Ja już się powstrzymywałem, ty!
<laughs> Sorry, sorry.
Jest
Ja muszę wiedzieć, gdzie ja mogę chodzić.
jakieś poświęcenie.
Czekaj.
W krzakach.
No, uwaga. 3, 2, 1, start. <laughs> Cicho. Cicho.
Ja nawet nic nie powiedziałem!
Telefon dzwoni, czekajcie. Halo?
Ej, jest mi zimno.
No, cześć, co jest? No, jest.
No już czuję
Nie mogę, bo ja nie mogę.
A my filma nagrywamy.
rąki już no.
No, powiedz, że ja nie mam telefonu.
No, teraz jest aktorem, no.
Ej, bo ja rąki czuję w palcu, no też mi.
No, no patrz, cześć. Dobra.
Dawaj jeszcze raz.
Seba, nie rób tej miny, jaką ty robisz.
Nic. Dobra.
Ale jaką ja robię minę?
Ej, bracia, czemu nie...
Kusaj.
Ej, bracia, czemu nie odbieram, tak?
Ła.
Nie, czy jest tam, gdzie, czy jesteś tam? Czekajcie, stop. Nie, nie może tak być.
Nie może tak, bo mi widać jak ja sklęczę.
Dobra, jeszcze raz. Ja muszę wcześniej zacząć. 3, 2.
Weź popraw te włosy, poczekaj!
Kurwa.
Dobra, teraz jest dobrze.
Jeszcze nie. Czekajcie. Dobra. 2. <laughs> Powaga. <laughs> Czekaj.
No cicho, no nie śmiej się.
Dobra, uwaga. 3, 2, 1. <laughs> Głazy! Cicho.
Zamknij się tam.
Nie, dobra.
Dobra, lecimy.
Jeszcze, jeszcze.
No pięknie.
Co tak tą ręką kręcisz?
Języczek?
Machamy, machamy. Rozejdźcie się. Rozejdźcie się.
Mami. O Boże.